Jedna z czołowych gwiazd W W E kontuzjowana, powrót Braya Wyatta do W W E lada chwila, koniec kariery wrestlingowej Kane'a i więcej powrotów do W W E już wkrótce. To i jeszcze więcej już w dzisiejszym filmie. A po więcej takich informacji ze świata wrestlingu zapraszam serdecznie do subskrypcji naszego kanału. Was to nic nie kosztuje, bo tak naprawdę to dosłownie dwie sekundy, a dla mnie to jest naprawdę wielka motywacja. Dziękuję wam bardzo. Drew McIntyre kontuzjowany? Zbliżamy się wielkimi krokami do jednej z największych gal Premium Live Event ostatnich lat, czyli Clash at the Castle. Nie dość, że gala odbędzie się na naszym kontynencie, to już bije rekordy pod względem zarobków z biletów. Na samej gali spodziewać się możemy od sześćdziesięciu pięciu do siedemdziesięciu tysięcy osób. Jest to gigantyczne wydarzenie, które z pewnością sprawi, że W W E częściej będzie organizowało galę w tej części świata. Jednak powiem wam wprost, na WrestleMania narodowym raczej nie mamy co liczyć. Oczywiście patrząc na wielkość gali i jej umiejscowienie w main evencie zobaczymy Drew McIntyre'a, który wyzywa do walki Romana Reignsa o W W E Undisputed Universal Championship. I patrząc na to, jak zapowiada się reszta roku w W W E, wiele osób uważa, że Drew powinien wygrać przed swoją publicznością i wreszcie przywrócić tytuły na tygodniówki. Niestety jednak w internecie pojawiły się informacje, że Drew został wycofany z live eventów i pojawiły się plotki o potencjalnej kontuzji. Jak potwierdził Jason Powell z pro wrestling kropka net, rzeczywiście Drew został wycofany, jednak jak twierdzi, jest to kwestia zapobiegawcza z powodu pewnych dolegliwości z plecami. Według raportu Drew boryka się z bólem w dolnej części pleców i federacja postanowiła oszczędzać go przed Clash at the Castle. Dodatkowo Fightful Select poinformowało, że potwierdzają raport Jasona i rzeczywiście Drew ma jakiś problem z plecami. Jednak kontuzja nie jest poważna i nie będzie on miał czasu poza federacją i nie jest wymagana, co najlepsze, żadna operacja. A takie informacje zresztą w sieci już się pojawiły. Według ich źródła Drew po prostu powinien odpocząć przed walką z Romanem i W W E nie chce po prostu ryzykować, aby coś do samej gali, która odbędzie się w pierwszy weekend września, się Drew stało. Czy to wpłynie na potencjalny wynik walki? Jeśli jest jakiś poważniejszy problem z plecami McIntyre'a, to zapewne tak. Jednak na dany moment nic na to nie wskazuje i po prostu W W E oszczędza pretendenta do dwóch tytułów mistrzowskich federacji. A czy według was Drew ma szansę pokonać Romana podczas Clash at the Castle, czy może jednak panowanie Tribal Chiefa będzie szło dalej? Dajcie mi proszę znać poniżej w komentarzach. Kane oficjalnie kończy karierę? Jedną z najbardziej rozpoznawalnych postaci w świecie wrestlingu bez wątpienia był swojego czasu Kane. Jego postać, jego sposób prowadzenia się i ogólna mgła tajemnicy sprawiała, że nieważne czy był on w main evencie czy w midcardzie, zawsze wydarzyło się coś wokół niego ciekawego. Może Ponownie nie w ostatnich czasach, ale jednak. Pojawił się on podczas ostatniej gali Premium Live Event W W E, czyli SummerSlam, gdzie potwierdził ilość osób zgromadzonych na arenie. Liczba była zawyżona i to bardzo mocno, ale to nie jest ważne. Wygląda jednak na to, że Kane do ringu wracać już nie ma zamiaru. Podczas wywiadu dla The Right View with Lara Trump, Kane powiedział, że nie ma ochoty wracać do ringu. Cytuję. Tak właściwie to już się tym nie zajmuję. Nie chcę wchodzić do ringu i faktycznie zostać znokautowanym, ponieważ nie wiem, czy w tym momencie mógłbym wstać. Ale tak, wciąż robię coś od czasu do czasu. Na przykład W W E niedawno miało SummerSlam, które jest drugim co do wielkości wydarzeniem w roku W W E w Nashville na Nissan Stadium, gdzie grają Tytani. Ja ogłosiłem frekwencję na ten event. Takie rzeczy zawsze będą w moim sercu. W dalszej części powiedział, że chciałby skupić się na swojej karierze politycznej i patrząc na ogólny wygląd świata wrestlingu nie wie, czy znalazłby w sumie dla siebie miejsce. Warto również przypomnieć, że Kane ma pięćdziesiąt pięć lat i jego ostatnie walki do najlepszych nie należą. Tag team match z Undertakerem w Arabii Saudyjskiej przeciwko D X to chyba najlepsze podsumowanie tego wszystkiego. Wygląda więc na to, że jeden z Brothers of Destruction nie ma zamiaru wracać już do ringu, ponieważ znalazł sobie inne miejsce. Pytanie tylko, czy w dzisiejszym świecie można mu tak naprawdę wierzyć? Jednak patrząc na jego obecną wypowiedź wygląda na to, że Kane nie ma zamiaru wracać do ringu W W E. Ciekawe słowa Rondy Rousey. Od przejęcia sterów przez Triple H'a w W W E wiele się zmieniło i choć minęły dopiero tygodnie, to już widać poważne zmiany w produkcie W W E. Jedną z nich jest brak skryptowanych prom, co będzie skutkowało po prostu naturalniejszymi wypowiedziami ze strony zawodników. Przykładem wręcz idealnym jest Ronda Rousey i jej promo podczas ostatniego odcinka SmackDown, gdzie było czuć od niej coś świeżego. To zawsze na plus, patrząc na to, że na mikrofonie odbierano ona zbyt dobrze nie była. Jednak to, co zrobiła na swoim Instagramie, przebija wszystko. Dodała ona zdjęcia ze wcześniej wspomnianego proma z dopiskiem W W E wykorzystaj te pieniądze mądrze. Może pomoże to z tymi cięciami budżetowymi. Ściągnijcie jakieś osoby, aby mogła im dokopać. Okej, trzeba przyznać, że dawno otwarcie tak nikt nie mówił o zwolnieniach, nie wspominał i to również oznacza właśnie wyluzowanie atmosfery i sprawienie, że wrestling poza programem W W E również będzie przyciągał oczy. Wiele osób sądzi, że potencjał social media w W W E będzie wykorzystywany coraz bardziej, szczególnie jeśli chodzi o dolewanie oliwy do ognia w storyline'ach. Tak było za czasów złoto-czarnego N X T i wydaje się, że Triple H wprowadzi to również i tutaj. Ponownie małe zmiany, ale jeśli dodać ich odpowiednią ilość do siebie, to dostaniemy po prostu lepszy produkt W W E, a nieskryptowane proma to będzie jeden z największych plusów. Potencjalny powrót Braya Wyatta do W W E. No dobrze, czas powiedzieć sobie o największym temacie rozmów fanów wrestlingu obecnie, czyli czy Bray Wyatt slash The Fiend powróci do W W E. Został on szokująco zwolniony z federacji i fani dotychczas nie mogą pojąć, co się tam tak naprawdę stało. Fightful Select pisze jednak, że relacje pomiędzy Vince'em McMahonem a Brayem Wyattem były naprawdę na złym poziomie. Mówi się, że Vince na poziomie prywatnym nie lubi Wyatta, ponieważ ten bezpośrednio, wszędzie i głośno nie zgadzał się z tym, co Creative Team miał zaplanowane dla postaci The Fienda.
Dodatkowo są raporty, że podczas głośnych wymian zdań między nimi Vince używał sformułowań obrażających wygląd Braya, odnosząc się do jego wagi i ogólnej prezentacji. Czyli można powiedzieć wprost body shaming. Jednak dodali również, że na dany moment Bray jest najbliższy powrotu niż kiedykolwiek, jeśli chodzi o okres po zwolnieniu. Osoba, która mu najbardziej przeszkadzała, czyli Vince, odszedł z W W E, a Triple H był znany z tego, że wspierał Wyatta w jego postaciach. Gdyby raportu od Fightful było mało, to Wade Keller z P W Torch dodał, że powrót Braya jest planowany całkiem niedługo. Creative Team podobno już rozmyśla nad jego powrotem i jak to wszystko najlepiej rozegrać. Jednak stop, tutaj dodam coś od siebie. O ile są to dwa bardzo sprawdzone źródła, to proszę, abyście nie wierzyli we wszystko, co jest obecnie w internecie. Od przyjęcia władzy przez Triple H'a non-stop mówi się o jakichś magicznych rzeczach, które już się dzieją na zapleczu, jednak większość z nich to po prostu bujda. Tutaj źródło można zaufać w pełni, ale no właśnie, sprawdzone źródło. Powrót Wyatta to byłoby coś, co ponownie przyciągnęłoby sporą ilość oczu do programu tej federacji. Tylko trzeba sobie zadać pytanie, czy nie robi się nam przepych w tych rosterach? O tym zresztą jeszcze powiem za chwilę. Jeśli ma wrócić, to fajnie by było, aby jego postać ponownie nie została zakopana po dwóch czy trzech miesiącach, czy o mój Boże, nie dawajmy mu chociaż tytułu. A wy chcecie powrotu Wyatta do W W E? Jeśli tak, to program z kim na początku chcielibyście najbardziej zobaczyć? Dajcie mi proszę znać poniżej w komentarzach. Więcej powrotów do W W E wkrótce? Pozostajemy w temacie powrotów do federacji W W E i raczej nikomu nie muszę tłumaczyć tak naprawdę dlaczego, ale w jednym wielkim skrócie. W pierwsze tygodnie swojej pracy Triple H przywrócił takie osoby jak Dakota Kai, Iyo Sky, Bayley, choć ta była po prostu kontuzjowana, Karrion Kross ze Scarlett u boku i oczywiście Hit Row podczas ostatniego SmackDown. To wszystko sprawia, że wiele osób zastanawia się, kto następny, kiedy do tego potencjalnego powrotu dojdzie i kto to będzie. Oczywiście wcześniej wspomniany Bray Wyatt jest na szczycie tej listy, jednak wydaje się, że Triple H nie zwalnia i będzie wzbogacał roster kolejnymi powrotami. Fightful kolejny raz informuje, że Triple H nie zwolni, a nawet przyspieszy, jeśli chodzi o ściąganie osób do federacji, tych zwolnionych przez Vince'a, jak i również kompletnie nowych. Jednak największą wygraną może być przyjęcie kilku osób z All Elite Wrestling do W W E, o czym również mówi się na zapleczu teraz. Takie osoby jak Miro czy Andrade ostatnio wprost mówią o swoim niezadowoleniu z bookingu A E W, a przy Triple H'u kto wie, czy nie byliby w o wiele lepszym miejscu. Tak jak wspomniałem, wielkie powroty na siłę są tylko tymczasowym rozwiązaniem i lepiej po prostu budować wciągający i emocjonujący program, ale oczywiście nie da się zaprzeczyć temu, że wielkie niespodzianki również są przyjemne dla oka. A wy, kogo powrót do W W E czy debiut chcielibyście zobaczyć w najbliższym czasie? No i czy nie uważacie, że robi się tego trochę za dużo? Dajcie mi jak zawsze znać poniżej w komentarzach. Jeśli wam się ten film spodobał, to proszę o zostawienie łapki w górę, was to ponownie nic nie kosztuje, a dla kanału to zawsze jeden wielki plus. Chciałbym również serdecznie podziękować wszystkim wspierającym za dalszą pomoc w rozwijaniu tego kanału. Tak więc, panie i panowie, ja nazywam się Seth Donner z What is Wrestling, dziękuję wam bardzo za uwagę i jak zawsze słyszymy się już wkrótce.